Cześć! Hydrologiem jestem już dobrych kilka lat, a rzeki obserwuję w zasadzie od urodzenia. I to, co wam teraz pokażę, jest jedną z najciekawszych hydrologicznych sytuacji, jakie widziałem w życiu, więc zapraszam na film. Zakładam GoPro na głowę i idziemy. Tutaj przede mną jest koryto rzeki Trzebensz, dopływ rzeki Białej w Lasach Janowskich. I nie byłoby w tym korycie nic dziwnego, jakby nie to, że rozlewa się z niego woda tutaj szeroko na takie mokradło, torfowisko niskie. Mimo że nie ma żadnej bobrowej tamy, żadnego spiętrzenia sztucznego czy naturalnego, no po prostu ta woda sobie wpływa. Jak widzicie, woda w Trzebenszy jest dość przejrzysta. Przy słońcu w zenicie było widać do dna bez problemu. Mamy prawie 90 cm wody. Ale to, co chcę wam pokazać, to bifurkacja powierzchniowa. Miejsce, w którym woda z jednej rzeki łączy się, zasila rzekę drugą, mimo że sama płynie i uchodzi do Białej za 2 km niżej. Więc to jest takie bardzo rzadko spotykane miejsce. Zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdy większość mokradeł jest osuszonych, nie funkcjonuje jako mokradła. A tutaj idę sobie, jest dość miękko. Staję na taką poduchę. Po prostu torfowisko. Ruch wody jest tutaj ledwo widoczny, ale ona sobie płynie. Czuję twarde dno, jak się przebijam przez warstwę tych rozkładających się roślin, tworzącą torf. W tym miejscu torfowisko, ta super podmokła łąka urywa się i mamy taki wodospad. Naturalny wodospad na bagnie między dwoma rzekami. Spójrzcie, to są iły krakowieckie. Taka glina. Warstwa powstała Na dnie oceanu, który tutaj był, morza, przed milionami lat, może mieć miąższość kilkuset metrów nawet. Jest bardzo słabo przepuszczalna dla wody, dlatego woda płynie po niej, po wierzchu, a nie wsiąka w grunt, stąd te torfowiska. I dlatego koryto rzeki Trzebensz może być wyżej od koryta Białej, do którego zaraz dojdę. No bo tutaj moglibyśmy powiedzieć, że jest to jakieś takie początek rzeki, ale to tylko jest koryto powstałe w wyniku erozji wstecznej, ponieważ jak wyobrazimy sobie, że ta woda tak spływa w kierunku Białej, której koryto jest tam z przodu i spływa tak od, nie wiem, setek lat, tysięcy, no to wcześniej spływała przy samym korycie, a tutaj zachodzi erozja wsteczna i coraz głębiej wcina się to koryto, które tu widzimy, w te bagna. I prawdopodobnie za kilkaset, kilka tysięcy lat to koryto dojdzie tam do rzeki Trzebensz. I wtedy Trzebensz być może przestanie płynąć tam wzdłuż lasu, skróci swój bieg, dochodząc do Białej wcześniej. Chodźmy więc do Białej, żebyście zobaczyli, przekonali się, że jest to zupełnie inna rzeka. W Trzebenszy, jak pamiętacie, woda przejrzysta, tutaj dalej taka jest. No a w Białej, jak nazwa wskazuje, woda znacznie jaśniejsza, bardziej mleczna. No biała to nie jest, ale widać, że inna. No i ta biała płynie tą doliną równolegle do Trzebenszy, która płynie tutaj wyżej. A jeszcze kawałek wyżej dochodzi Borownica, wzdłuż której szedłem ostatnio. No niezwykle ciekawe rzeczy się dzieją w tej dolinie. Kawałek wyżej w korycie Trzebenszy jest Bobrowa Tama, która niewątpliwie pomaga wodzie i we wpływaniu na to torfowisko w kierunku Białej, ale i bez tamy by tam wpływało i wpływa zresztą niżej. Często pytacie mnie pod filmami w komentarzach, dlaczego bobrowe tamy są dobre, a sztuczne bariery złe, jeśli chodzi o migrację ryb. Ja już parę razy to mówiłem, ale na tym przykładzie jeszcze raz mogę to pokazać. Spójrzcie, jak woda z Bobrowej Tamy się rozlewa, akurat w tym miejscu. Nie twierdzę, że zawsze tak jest. Czasami są takie małe pionowe i woda nigdzie bokiem nie płynie, ale w zasadzie częściej chyba obserwujemy takie, gdzie woda się jakoś bokiem przelewa, zwłaszcza przy wyższym stanie. No i tutaj wszędzie dookoła mnie ryby bez problemu, nawet te najmniejsze, sobie poradzą i opłyną taką tamę wokoło. A na przykład minogi czy węgorze są w stanie między gałązkami, byle było wilgotno i nie było bardzo dużego, silnego nurtu wody, wspinać się po takiej tamie.
Więc no, różnica taka jest podstawowa. Już pomijając to, że taka tama może będzie istniała kilka lat, jak dobrze pójdzie. Może kilkanaście, jak będzie wybitnie miała szczęście i bobry będą ją naprawiać, a nie kilkadziesiąt, kilkaset, jak ludzkie wytwory. Więc jeśli chodzi o genetykę populacji ryb i innych organizmów wodnych, o możliwość ich mieszania się, to zupełnie inaczej to działa niż jakaś betonowa zapora czy jaz, który nie daje w ogóle możliwości migracji. A tutaj, no jeśli taki stan utrzyma się wody jeszcze przez miesiąc, dwa, to mnóstwo ryb z wielu gatunków pewnie wykorzysta możliwość, żeby tą tamę opłynąć w górę Trzebenszy. Kolejne miejsce powyżej tej bobrowej tamy, gdzie z Trzebenszy woda uchodzi w stronę Białej. A tutaj widzimy taki stożek napływowy, który się stworzył poprzez piasek, który tym takim małym zaczątkiem koryta tu się odkłada. A woda spokojnie płynie dalej przez łąki torfowiska. Ciąg dalszy Trzebenszy. Tu jest ładnie. Wszystko na swoim miejscu. Tak powinna wyglądać mała, naturalna, dzika rzeka. Szkoda tylko, że wszystkie te olszyny wyznaczone przez Lasy Państwowe do wycinki, jak i duża część lasów wzdłuż rzeki, no ale tak to działa. Smutna rzeczywistość. Póki co jest jeszcze pięknie. Dziś wybitnie dobry dzień, jeśli chodzi o ilość rzek, długość ich, którą przejdziemy i ich stan, no bo są przepiękne, dzikie, bo zaczęliśmy od Białej, poszliśmy wzdłuż jej nienazwanego w ogóle dopływu, później doszliśmy do ujścia Trzebenszy i od ujścia Trzebenszy idziemy w górę rzeki. No i cały czas jest tutaj jakoś bardzo ciekawie. W planie jest dojście do S19 i stamtąd powrót wzdłuż Białej. O! <laughs> Co tu się dzieje? Woda sobie przepływa pod ziemią. Kolejna bobrowa tama.
O, niestety plecak pełny. Często pytacie mnie o zbieranie śmieci. No zbieram, jak mam możliwość, ale jak mam teraz wracać 10 kilometrów taką trasą do samochodu, częściowo po ciemku, zbieranie śmieci trochę mija się z celem. Dzięcioł duży. No tych bocznych koryt ilość jest tu niesamowita. To akurat dość płytkie. O, chociaż. No dobra, wbija się do 90 cm. O, dzięcioł zielonosiwy się odezwał. Zdaje się. Pióro krzyżówki. A tu woda <laughs> spływa w tą stronę. Taki meander, zakole. No tu może być głęboko. 1,20 m. I nawet szeroko. Chyba muszę to obejść, bo nie chcę, żeby przeciekły mi spodnie buty. Tu jest dość głębokie zakole, ja je obchodzę. Ze sztucznych barier dziś jedynie dwa przepusty i to takie niestanowiące przeszkody dla ryb. I jeden niedziałający jaz, taki, gdzie można wstawić jakąś klapę, ale widać, że nikt jej tam być może nawet nigdy nie wstawiał. Także fajnie. Taki wynik cieszy najbardziej. Wynik typu zostawić, nie ruszać, bo rzeka jest naturalna i sama świetnie sobie radzi.
Ale pięknie tutaj.